A jak ja to usłyszałam, to ja się jeszcze bardziej wystraszyłam, że ja umieram. I całe życie miałam przed oczami. Wszystko mi przeleciało po prostu. I usłyszałam za sekundę dosłownie, kilka naprawdę minut, chwila, przyleciała karetka, przyjechała, wzięli mnie i od razu tutaj zaczęli podłączać. No i wzięli mnie do szpitala, no i stwierdzili, że to jest nerwica lękowa. Robili badania. Mówię, jaka nerwica lękowa, o co chodzi w ogóle, co to jest? Pierwsze takie słowa. Ale przypomniało mi się, jak moja mama na to też bardzo wiele, wiele lat się zmagała z takimi atakami. I moja mama bardzo często mówiła, ty to możesz mieć tak samo jak i ja. Ja w to uwierzyłam chyba widocznie. I tak się stało. Doświadczenia doświadczeniami, które przeżyliśmy, upokorzenia i tak dalej.
Taka forma sugestii.
Tak, a to wszystko tak wchodzi do naszego programu, że zaczynamy w to wierzyć, że ja będę tak jak mama. No i się już zaczęłam, no wystraszyłam się wtedy bardzo. I te ataki powtórzyły się 3 w jednym tygodniu, co drugi dzień. I na trzeci dzień, na trzeci atak lekarz do mnie powiedział, że jestem jeden kłębek nerwów. Pani koniecznie musi zmienić otoczenie, życie, najlepiej wyjechać gdzieś.
I stąd twój wyjazd do Holandii?
Tak, i stąd mój przyjazd do Holandii.
Co było w ogóle pierwszym krokiem, żeby wyjść z tego?
Zmienić otoczenie, ludzi, zacząć pracować.